Przecież to jest Karl der Grosse, czyli Kar Kar Kazimierz Wielki. Co to teraz było? Widzieliście, co się teraz stało? Nawet mu się ta gra zbugowała. Zostało mi jedno H P, naprawdę. Bierzemy swoje kule. I idziemy na wojnę.
Junior pierw schudnij, bo chcesz iść na wojnę, a takich grubasków to na mięso armatnie biorą lol.
Dziękuję ci bardzo serdecznie po raz kolejny, Shadow S F M Online, Oskar Orzech, Gruby Feniks oraz Błaszko za te cztery piękne fanarty, bądź też memy. Pozdrawiam! No a teraz! Czy wasze kule są gotowe? No siemanko, szanowanko! Z tej strony Tomi and welcome back to Rock of Ages! Dokładnie! Powrócimy sobie dzisiaj do Rock of Ages! Ja wiem, że bardzo, ale to bardzo długo nie było tej serii, ale już w końcu powracamy do waszej ulubionej gry! Ja już nawet nie pamiętam, gdzie my kurde jesteśmy. E? Pamiętajcie, że jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Rock of Ages, dajcie znać koniecznie w komentarzach pisząc Rock, powróć! Lecimy z filmem, baby! Dobra, my teraz jesteśmy w Frankenreich. Nie wiem, dlaczego to się nazywa Frankenreich. Prawie jak Frankreich, czyli prawie jak em, Francja. <laughs> Ja tutaj od razu naciskam Angriff, czyli atakuj. I będziemy teraz atakowali. Ja teraz się zastanawiam, gdzie my mniej więcej jesteśmy, ale wydaje mi się, że gdzieś przy Zagrzebiu. Dobra, teraz tutaj biegną jacyś rycerze z Europy Środkowej najprawdopodobniej i atakują Bośnię, Hercegowinę bądź też y, Chorwację. I teraz z kim my tutaj mamy do czynienia? Czyżby to jest... Przecież to jest Karl der Grosse, czyli Kar Kar Kazimierz Wielki. Czy to jest Kazimierz Wielki? Zobaczcie, co on już tutaj podbił. Albo Karl der Grosse, może to jest jakiś Niemiec? Nie, to jest chyba Niemiec z Prus chyba, tak mi się wydaje. To nie jest Kazimierz Wielki, jeżeli się oczywiście mylę, mylę, to dajcie koniecznie znać w komentarzu. Ale zobaczcie, że on już tam po prostu wszystko podbił i Niemcy, i Chorwację, i Bośnię, i tak dalej, i tak dalej, nie? Dobra, teraz w lewym rogu pojawi nam się, że zdobyliśmy sobie tutaj nowe jednostki. Ja teraz tutaj czym prędzej patrzę sobie, jak ta mapka tutaj mniej więcej będzie wyglądała, ale wydaje mi się, że my sobie oczywiście, my się oczywiście tutaj wybudujemy tutaj tuż przy końcu, ponieważ tak mi zawsze mówiliście, że tak jest najlepiej, tylko ja nie chcę robić ym, czegoś takiego, że... Czekajcie, bo może sobie równie dobrze przeskoczyć tutaj i tutaj jechać, a on się ewentualnie może tutaj rozpędzić. Dobra, ja tutaj widzę, że tutaj są jakieś kamienie, kamienie, więc ja czym prędzej sobie może ustawię tutaj takie krowy, które tutaj po prostu będą strzegły em, naszego... Wow, tutaj mamy... Wow! Wow, ja już mogę jechać, ja już mogę jechać, a ja się jeszcze nie wybudowałem. Czekajcie, no, no, ten też już jedzie, dobra, to już jedziemy. Ja sobie biorę oczywiście tą najtańszą kulkę, bo przecież tak jest zawsze najlepiej. Mówiliście też mi, żebym używał innych kulek, ale... Eee, hop! Wow, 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 no, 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 już na samym początku zlecieliśmy na sam dół. No muszę wam powiedzieć, że troszeczkę kiepsko, ponieważ ja już tak długo w Rock of Ages nie grałem, że już nawet... Eee...
Tu jest bardzo... <laughs> Tutaj trzeba bardzo... Ktoś mnie tutaj popchnął. Tutaj trzeba bardzo pomału jechać, więc ja już teraz wiem mniej więcej, gdzie my się tutaj będziemy budowali. Tak, żebyśmy go też tutaj strollowali, że tak powiem. O, widzę, że tu jest kluczyk. Czekaj, czy zdobędziemy go? Dobra. Udało się zdobyć kluczyk. Mamy pierwszy z trzech. Dobra, dobrze, że się tutaj odbiłem, ponieważ to spowoduje... No przeskakuj to, kurde, jaki ten Rock of Ages jeden jest dosyć dziwny, bo on jest taki powolny, taki mozolny. Ale już sobie... O, ja sobie tutaj przeskoczę. Wow, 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 dobra, dobra. No troszeczkę mnie tutaj uderzył. I ciekawe za ile, za ile... No, muszę wam powiedzieć, że uderzyliśmy go chyba za więcej. Więc teraz wiem już mniej więcej, gdzie się tutaj budować, więc zrobimy coś takiego jak on. My sobie po prostu tutaj poustawiamy te... Wow, wow, wow. Tylko nie tak blisko, ponieważ jak jedna beczka wybuchnie, to później po prostu wybuchają miliony innych beczek, nie? Dobra, sześćset siedemdziesiąt jeszcze mamy, to ja może zrobię coś takiego, że my po prostu będziemy tutaj do niego em, strzelać, coś takiego, coś takiego. I może ustawimy sobie tutaj też... No, no, tak, no jedno się nie opłaca, więc może lepiej sobie ustawiamy po prostu tutaj krówki, które będą, będą tutaj po prostu za, za nim biegały, nie? Dobra, ja już jestem prawie zbudowany, oczywiście nie mam znowu pieniędzy na wykupienie lepszej kulki, dlatego też cały czas gramy tą samą kulką. Cały czas mówicie, kup sobie tą lepszą kulkę, kup sobie tą lepszą kulkę, ale ja to mam po prostu, <laughs> wiecie jak, no po prostu nie ma tych pieniędzy. Najgorsze jest to też, że ja nie potrafię zdobyć tutaj też drugiego i trzeciego klucza. O, widzę, że tam jest ten kluczyk, więc może, kurde... No zróbmy tak, że ja po prostu pojadę sobie po ten kluczyk. On teraz spadł tak czy siak, więc ja sobie tutaj pojadę po ten kluczyk. Dobra. Okej, dobra, najważniejsze jest to, że ten kluczyk został przez nas zdobyty. On był troszeczkę w dziwnym miejscu. Co tam w ogóle, co tam w ogóle się dzieje? Ja myślę, że tam jest jakaś kolejka, która... Le... No nie! No nie! Jak mnie to denerwują te jednostki tutaj. I teraz musimy czym prędzej poszukać sobie tutaj trzeciego kluczyka. O, widzę, że jest tam. Dobra, tak też myślałem, że on właśnie tam się będzie znajdował. Wydaje mi się, że jak my sobie pojedziemy po prostu tutaj i przeskoczymy tutaj na dół, to... O, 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 właśnie coś takiego, ale hamujemy teraz w powietrzu. Hamujemy teraz w powietrzu. Najlepsze jest to, żeby po prostu sobie tutaj um, zdobyć te wszystkie kluczyki i mieć je z głowy, ponieważ jest to bardzo ważne w Rock of Ages jeden, abyśmy zdobywali te kluczyki, ponieważ w Rock of Ages dwa nie było takie, takiego musu, żeby zdobywać te kluczyki, ponieważ no... Mm, o. Ja się, ja się muszę teraz mega super hiper turbo bronić. No, muszę wam powiedzieć, że idziemy łeb... <laughs> Jeszcze spadłem? Naprawdę jeszcze spadłem? Ej. Gra się zbugowała, halo. Ej, gra mi się zbugowała. Ej, gra mi się zbugowała, co jest grane? Halo?
Wow! Mogłem go uderzyć dwa razy! Ale fajnie, że mi się tak ta gra zbugowała. Tylko najgorsze jest to, że jeżeli on teraz będzie jechał, to on nas może zniszczyć. Kurde, no mogliśmy się troszeczkę rozpędzić, to może byśmy tutaj mieli większe szanse, żebyśmy go za, za więcej tutaj zniszczyli, no ale scena, nie, dobra. Ja sobie może to po prostu tutaj pobuduję. Tutaj go musimy zablokować tak, żeby on kurde tędy nie przejechał, no bo to jest... Gra mi się w taki sposób zbugowała, że prawie żeśmy to wygrali, ale <laughs> jednak nie, jednak nie, kurde, no. Dobra, ja już się tutaj czym prędzej buduję, zobaczcie, że on sobie tam jedzie, ja spróbuję go jakoś tam dogonić, ale nie, nie obiecuję, że nam się kurde uda. Zobaczcie, jak on tam skacze gdzieś w ogóle. Przeskakuje wszystko, on już jest tak blisko. Dawaj, budujcie szybko tą kulkę, bo przecież nie ma czasu na to, no. Dobra, jedziemy, szybko, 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 czym prędzej. Mm, nie wiem, czy mi się uda naprawdę. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, no. No widzę, że tutaj już mnie po prostu... <laughs> Mnie ta gra tak stresuje, nie? Ale to jest, to jest normalne, to jest... O nie, tutaj znowu... No nie, tutaj znowu nie strzelają, uciekaj przed tym słoniem, no nie! Ile on tego tutaj poustawiał? Krowy, wszystko tu jest po prostu, no. Tędy też się nie da przejechać, zobaczcie, co się tutaj w ogóle dzieje. I jeszcze tutaj raszują na mnie tym słoniem obsranym. Dobra, ja widzę, że on tam po prostu stoi, nic na razie nie robi. O, wow, wow, proszę, niech się uda. Nie możemy za szybko też w sumie e, lecieć, że tak powiem, się kurlać, turlać, turlać. Nie uda, nie uda mi się, nie uda mi się. Fuck, nie uda mi się, no! Uda mi się, patrzcie, ja mam jedno, jedno H P, mam, ja mam jedno H P. Mi zostało jedno H P i dzięki te... Patrzcie, on też może uderzyć dwa razy. Nie! Co to teraz było? Widzieliście, co się teraz stało? Nawet mu się ta gra zbugowała. On po prostu we mnie uderzył, zostawił mi jeden H P i się okazało, że jest po drugiej stronie. Jaki bezsens, nie! Nie! Ja nie wierzę! Ja po prostu nie wierzę! Dobra, moi drodzy, najlepsze jest teraz to, że nie musimy po prostu zbierać sobie teraz tych tutaj obsranych kluczy, więc powinno się teraz na spokojnie tutaj normalnie udać. Zobaczcie, że on gra w taki sam sposób, jak, w jaki grał. On sobie tutaj też po prostu to wszystko tutaj poustawiał, ale muszę wam powiedzieć, że ja jestem też teraz sprytny, ponieważ ja poustawiałem mniej więcej em, tak, jak on to tutaj wszystko sobie poustawiał. On już chyba tam zleciał, ponieważ widzę, że w prawym górnym rogu po prostu zleciała, zleciała ta jego kulka. Dobra, my sobie teraz tutaj ładnie wyskoczymy. Widzieliście, tam był klucz do zdobycia, ale na szczęście już go zdobyliśmy. My jesteśmy naprawdę super, hiper, turbo blisko już jego bramy. Więc teraz się powinno udać, no chyba że znowu mi się ta po prostu gra zbuguje, ale to było po prostu bez sensu, nie? To było po prostu bez sensu. Zobaczcie, że on mnie tylko delikatnie musnął i już tutaj bank, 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 nie, i widzicie? I teraz jest normalnie, teraz jest normalnie. Chyba że, hmm, możliwe, że jak... Że to jest po prostu taka mapa, że za drugim razem mamy tak jakby dwie szanse, żeby go uderzyć, no ale wątpię, żeby coś takiego było, bo to jest, to jest po prostu bez sensu, nie? Dobra, ja sobie tutaj po prostu poustawiam. Ustawmy sobie teraz to też tutaj, żeby on po prostu nie, po, nie był w stanie po prostu tego przejechać tutaj. Ustawimy sobie takie ład...
To kosztuje aż trzysta, no dobra, niech będzie, że to kosztuje trzysta. Ja widzę, że on już tutaj ładnie się roluje, ale to jest po prostu nieważne, to jest nieważne. Ja sobie tutaj ustawię, co prawda, dwie krówki, niech one sobie to po prostu tam będą i, i strzegą tego naszego mm, terytorium, ale ja już się tutaj po raz drugi wybudowałem i muszę wam powiedzieć, że idziemy praktycznie łeb w łeb. Jak się gra nie zbuguje, <laughs> to uda nam się po prostu normalnie to ogarnąć. Ale ja już tak, jadę sobie teraz tutaj ładnie, pięknie tutaj sobie wyskoczymy, tak żebyśmy przeskoczyli te kamienie najlepiej. I teraz tutaj hamujemy, okej, dobra, co prawda możemy tam przeskoczyć sobie na drugą stronę, ale zobaczcie, jak on tutaj się ładnie zabarykadował, no i to jest właśnie to, że on tutaj się zawsze buduje w tym miejscu, ale później tak jakby już tutaj na razie nic nie ma, no, tylko że to on to specjalnie robi, że on, żeby on mnie po prostu spowolnił, nie, ale my jesteśmy też cwani, także nie ma żadnego problemu. Dobra, teraz tutaj ładny jump sobie tutaj przeskakujemy prawie przez pół mapy. Ja sobie tutaj <laughs> nie rozwaliłem tego dęb, dęb, tam był chyba dąb chyba, nie? Tak mi się wydaje. Jedziemy sobie teraz tutaj ładnie, pięknie. Jedziemy, jedziemy. Wow, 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 wow. <laughs> No spokojnie, ja już sobie tutaj ładnie przeskoczyłem. I teraz w sam środeczek, zobaczcie, że... I chyba się... Nie, myślałem, że się znowu teraz gra zbugowała, ale to jest takie troszeczkę kiepskie. Ja myślałem, że to poszło na moją korzyść, że, że ta gra się tak zbugowała, ale nie. To po prostu poszło na jego korzyść, bo on po prostu przeskoczył. <laughs> To, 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 czego nie miał przeskoczyć i masakra, nie? Dobra, ja sobie tutaj po prostu poustawiam to wszystko, żeby on miał taką scenę i jeszcze tutaj za dwieście, proszę bardzo, przecież my jesteśmy zbudowani, jesteśmy tak zbudowani, że on po prostu nie będzie miał szans, nie? Dobra, postrzelamy sobie troszeczkę w niego, on teraz tutaj jedzie, no nie, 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 za daleko, za blisko, a nie, no prawie go uderzyłem, chyba że nawet go uderzyłem, czekajcie, on teraz chyba gdzieś sobie tutaj pojedzie, także ja sobie tutaj walnę. No nie uderzyliśmy go tak jak chciałem. Ale no, o, o, i teraz sobie tutaj jedzie, dobra. Zobaczcie, co teraz się z nim tutaj dzieje, ja tutaj... Nie wiem, czy go trafiłem, czy też nie, ale nie interesuje mnie to, ponieważ ja już tutaj jadę jako drugi, albo raczej drugi raz. Zobaczcie, jakie tutaj są piękne te zamki, w ogóle to wszystko. Czasami sobie tak myślę, żebym chciał sobie zagrać w taką grę z takiego średniowiecza. Dużo osób mi pisało, żebym sobie zagrał na przykład w Skyrim. Ja wiem, że Skyrim jest po prostu mega! <laughs> Wow! Co on mi tu robi? Co on mi tu robi? O, i teraz się teraz tutaj szybko na szybko buduje, zobaczcie. Bam, bam, bam. Ja to mu tutaj wszystko rozpierdzielam, bo on jest po prostu nienormalny, nie? I teraz tak, wiele osób mi też pisało, żebym zagrał sobie w Skyrim, ale Skyrim to będzie po prostu taka gra, to będzie taka seria, że tam będzie chyba z milion odcinków. Ja wiem, że mam sto odcinków w Hello Neighbor, tylko że... No nie wiem, czy po, po prostu byście chcieli, abym zagrał w tego Skyrima. Ja wiem, że teraz też wyszedł Skyrim V R, czyli na okulary V R i może być po prostu też miot... <laughs> Sam sobie rozwalił tutaj. Widzieliście, co on zrobił? On sobie tam sobie po prostu sam rozwalił tą wieżyczkę, nie? Dobra, ja już go tutaj Atakuje Karl Wielki. Ja nie wiem, czy to jest Kazimierz Wielki, czy to jest po prostu Karl Wielki, jakiś z Prus. Nie wiem, to wy jesteście mistrzami po prostu w historii i to wy mi musicie dać znać, kto to tak naprawdę jest, nie? Dobra, my teraz tutaj czym prędzej sobie jedziemy do Wiednia, ale w jakiego Wiednia? Ta mapa znowu jest jakaś nienormalna. W Rock of Ages dwa było coś takiego, że podróżowaliśmy po Chorwacji i mijając Albanię nagle byliśmy, kurde, w Turcji. Takie troszeczkę dziwne to było i takie troszeczkę głupie. I nagle wyjeżdżamy sobie tutaj, co prawda dopiero co z Chorwacji tutaj wyjeżdżamy. Tu jeszcze jest Chorwacja, tu jest Słowenia i tak naprawdę Wiedeń jest gdzieś tutaj. Ale nie, <laughs> my jesteśmy już w Wiedniu. No dobra, nieważne. Ja wiem, że teraz ym, sobie gramy dwie mapki, ponieważ zawsze grałem tylko i wyłącznie jedną, ale na tym odcinku sobie zagramy dwie mapki. Dobra, z kim my tutaj mamy do czynienia? Jakiś kościotrupeks? Hmm. Hmm. Spadł. Dlaczego on od razu spadł? Kto to jest? Oni od razu umierają, ale kto to jest? Pest? Ej, ja, ja w ogóle nie kojarzę tutaj. Ja nie w ogóle to... <laughs> I ryby też umarły, to ja nie mogę, ty. Dobra, Pest. Dajcie znać koniecznie, zobaczcie, jaką on ma w ogóle ładną kulkę. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, em, kto to jest ten Pest, ponieważ ja go, ja go po prostu nie znam, nie? Wow! Ta mapka będzie dosyć dziwna. Ta mapka będzie dosyć dziwna. Dobra, gdzie on zaczyna? Jedzie tutaj, później tu, tu. Tu jest jakiś w ogóle kanon. Później... Wow! Wow! Wow, ziomek, jaka ta mapka jest dziwna. Albo jedziemy tak, albo po prostu sobie później tutaj od razu zaskoczymy. Ja nie wiem, gdzie ja się mam teraz tutaj barykadować, nie? Bo on może równie dobrze skoczyć sobie tutaj i od razu tutaj być, więc ja może się po prostu poustawiam tutaj, bo tak czy siak będzie musiał chyba tędy jechać, dlatego ja go po prostu tutaj też tak go zbombardujemy, że on po prostu tutaj nie da po prostu sobie rady. Ja tutaj poustawiam wszędzie te explosives, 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 explosives. Pełno tutaj krów może sobie poustawiamy, bo on tutaj za, za niedługo też się będzie rolling, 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 keep rolling, rolling. Dobra, ja jestem pierwszy. Mm. Musimy też kluczyki pozdobywać. Wow, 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 wow. Zobaczcie, co tutaj się w ogóle dzieje, nie? Co to jest? Co to jest? Nie no, ja nie, ja nie wiem w ogóle, co tutaj w ogóle się dzieje, nie? Ja wiem, że myśmy już du- dosyć dużo przejechali, ale nie zdobyliśmy chyba żadnego kluczyka. Musimy też kluczyki zdobywać, chociaż mamy bardzo dużo, ponieważ, ponieważ potrzebujemy teraz sześciu kluczyków. A mamy czternaście. Wow, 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 wow! Ziomek, na spokojnie, na spokojnie. Wow! Tego się nie da nawet rozwalić. Tego się nawet nie da rozwalić, nie? Bez kitu. Dobra, możemy chyba... No.
<laughs> Hamuj, hamuj, hamuj. Ej, on tam wszystko przeskoczył, nie? Idziemy praktycznie łeb w łeb. On też jest troszeczkę zniszczony, ale nie wiem dokładnie, ile on ma tutaj tej swojej śmiesznej energii obsranej. Dobra, idziemy teraz tutaj. Kluczyki! Halo, kluczyki! Gdzie jesteście, kluczyki? Równie dobrze, naprawdę, no to... O, o, tam jest kluczyk. Okej, dobra, to już jeden kluczyk wiemy mniej więcej, gdzie jest. Ja już się tutaj robię rolling, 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 rolling! E, no uderzy mnie mniej, mniej więcej za tyle samo. A ja jestem ciekawy, czy możemy sobie na przykład na tej mapce zobaczyć, gdzie są kluczyki. No niestety nie. Nie możemy sobie zobaczyć, gdzie są kluczyki, ponieważ one się teraz znajdują po drugiej stronie. Dobra, wiecie co, bo on, nie wiem, z której strony on teraz tutaj wyskoczył i co on teraz tutaj po... Wow, teraz możemy sobie takie wiatraki poustawiać. Okej? Dobra, więc ustawmy sobie może je tutaj. Tu, gdzie on po prostu będzie jechał. I ustawmy sobie może tutaj, albo tego sobie ustaw... Wow, mamuta możemy postawić nawet, wow! Mamuciol! Mamuciol został postawiony, mamuciol! I krowol, krowole sobie też tutaj po prostu poustawiamy. No i, i te wybuchające, no bo przecież on nie może tędy przejechać, nie może, nie może po prostu tędy przejechać, dobra, ja już się zrollingowałem. Także jedziemy, teraz jesteśmy, jesteśmy pierwsi, no ja nie wiem, gdzie są te kluczyki. Tam jest jeden kluczyk, okej, dobra. Już widzę tutaj jeden kluczyk. No dla mnie to jest też ważne, żeby te kluczyki zbierać, żebyśmy później nie mieli sceny, nie musieli się wracać albo coś takiego. Dlatego ja też wolę sobie po prostu je teraz pozbierać, nie? Dobra, tutaj bierzemy jeden kluczyk. Tędy nie przeskoczymy, bo ponieważ tutaj jest za duża taka, wiecie jak, przestrzeń. O Boże, on też te mamuciole tutaj postawił! O! Wow, wow, jesteśmy mniej, mniej więcej w tej samej pozycji, bo on też teraz wjeżdża sobie tutaj do góry i on też chyba ustawił w tym samym miejscu, co ja. No i po prostu to przeskoczył. Ale świnia. Ale świńska świnia. Dobra, wydaje mi się, że tędy chyba też możemy sobie... Nie, nie możemy. Tutaj nie, tutaj nie, dobra. Nie! Co to teraz było? Jak mnie to walnęło za pół H P! Wow. Wow. <laughs> Wydaje mi się, że drugi raz chyba tą mapkę też będziemy musieli przejść, bo tak jest zawsze, jak ja się skupiam po prostu na tych kluczykach, żeby je jakoś zdobyć. To ja nie umiem się na dwóch rzeczach naraz skupić, no. Ja nie mam rozdwojenia jaźni. <laughs> Dobra, jedziemy sobie teraz tutaj. I wydaje mi się, że gdzieś ten kluczyk jest tutaj. Tu za tymi drzewami. Patrzcie, widzicie? Tu jest ten kluczyk. Okej, ciekawe ile mi H P teraz ucieknie. O, no troszeczkę mi uciekło, ponieważ to była... Wow, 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 wow. Dobra. Kluczyk został wzięty. Ja nie wiem, gdzie jest trzeci kluczyk. Nie umiem zdobyć trzeciego kluczyka. Ale najważniejsze, że mamy dwa zdobyte, no dobra. No ja wam powiem, że jeżeli my go tutaj troszeczkę nie potraktujemy jakoś e, perfidnie, to on będzie mógł nas jeszcze bardziej perfidnie potraktować, więc ja sobie tutaj po prostu poustawiam te mamuciole. Zobaczcie, co się tutaj w ogóle dzieje, nie? Raz, dwa, trzy mamuciole! I teraz tutaj będziemy do niego strzelać, tak na, na maksa, no. Tak na maksa będziemy do niego strzelać. Dobra, to powinno...
Ja go muszę po prostu w taki sposób spowolnić, albo ja muszę dojechać, mając milion H P, co jest, to jest po prostu niewykonalne. Oh my god, oh my god, dobra, już sobie tutaj po prostu szybko kulkę buduj, szybko, no nie, on już jedzie! I on jeszcze tą kulkę wziął? No, mm. Dobra, ja teraz tutaj, ja widzę, że on tam sobie zjechał teraz, dokładnie. No! Oh my god, nie, bo to wszystko przez te kluczyki, to jest wszystko kluczyków wina. Wszystko, nie? Dobra, tutaj mamuciole, no proszę, zaatakujcie mnie, no jakby no. <laughs> Same się tutaj teraz uderzyły, te mamuciole. O, jeden mnie goni i mnie troszeczkę popchnął, ale my musimy tutaj uważać teraz naprawdę. No, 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 no! No nie, no co to teraz było? No przecież to było odwrócone w drugą stronę i to mnie walnęło. Te, to jest, to jest, no to przecież to jest nienormalne! To jest nienormalne! Jak on mnie teraz uderzy na... Patrzcie, ile ja mam H P w ogóle. To jest bez sensu. To jest bez sensu. Denerwuje mnie ta mapka, nie? Bez kitu. Chyba, chyba powinienem się naprawdę was posłuchać i zdobyć jakiś tutaj naprawdę lepszą kulkę. Patrz, ja się teraz rozwalę, patrz. No, no, no nie, ale zobaczcie, jak ja wyglądam w ogóle, jak jakaś wata cukrowa. No ja go muszę jeszcze raz uderzyć. Jeżeli mi zostanie jeden H P, jeżeli mi zostanie jeden H P, to będzie dobrze. Ale, ale nie będzie dobrze. Ale nie, ale nie będzie po prostu dobrze, no. Nie będzie. Nie będzie dobrze. Nie będzie dobrze, nie będzie. Bye, bye. <laughs> Zostało mi jedno H P, naprawdę. To ja się tutaj jeszcze muszę szybko zabarykadować. O, <laughs> o. Ej, nie mogę już więcej tego budować, dobra, nieważne. Nie, nie mogę już więcej budować. <laughs> Dlaczego nie mogę już więcej budować? <laughs> Zostało mi jedno H P, ludzie, my, ludziska. <laughs> Ludziska! My jesteśmy, my jesteśmy naprawdę najszczęśliwszą rodzinką na świecie. <laughs> Gdzie nam zostało jedno H P. Jeżeli ja teraz, no po prostu uda mi się. Wow, wow, <laughs> na spokojnie. No! No w sumie nie było to aż takie złe. Musi nam się udać, nie? Bo ja, albo ja, albo on! Albo ja, albo on! Albo ja, albo on! Tylko musimy uważać teraz na, ten, na ten kanon, który tam jest, no. Bo ten kanon jest nienormalny. Aaaa! <laughs> Bo ten kanon jest nienormalny. O, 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 patrzcie, co ten słoń w ogóle tam teraz robił. O, i tu jest, i tu jest ta obstrana.
No nie. I patrzcie, i znowu to jest ten kanon. Dobra. <laughs> Prawie mnie uderzył, ale na szczęście mu się nie udało. Dobra, ja teraz czym prędzej tutaj będę jechał. Wow. Wow, jedna skorupa mi już tutaj zleciała. Ja nie wiem, ja nie wiem do... Wow, ile tu jest krów! Ja nie wiem dokładnie... On, dobra, on jest przy tym kanonie. Dlaczego ten kanon w ogóle mój tam nie strzela? Jego strzela! A nie, strzelił teraz, okej, dobra. Wow, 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 patrzcie, co tutaj się w ogóle dzieje. Jakąś inną drogą teraz jadę. Dobra, powinno się, powinno się udać, bo już tutaj niczego po prostu nie ma. Dlatego Pesto, czy też Pest, jak ty, jak ty się tam nazywasz? Zwał jak zwał. Au! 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 Szybko, <laughs> szybko, no nie ma czasu po prostu tutaj na jakieś animacje śmieszne. Dobra, udało nam się po prostu teraz to przejść. Masakra, muszę wam powiedzieć, nie? Co prawda nie zdobyłem teraz tutaj trzeciego kluczyka, ale zobaczcie, że możemy sobie po prostu tutaj przejść, nie? I już tutaj, tu już jest Słowenia jeszcze i tu już pomału do Włoch wjeżdżamy. Verlegte Megalithen. Hmm. No dobra, najważniejsze jest to, że zdobyliśmy kluczyk, mamy szesnaście kluczyków. Ja się teraz zastanawiam, ile my jeszcze tutaj mamy mapek do przejścia, bo z tego, co mi się wydaje, to my musimy dojść do Europy, najprawdopodobniej do Anglii, ponieważ tam Rock of Ages dwa się zaczynał. Dobra, ja sobie po prostu pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Jeżeli nie, to zapraszam was do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!